Hej, cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony LegioN. E, chciałem was szybko zaprosić na kolejny filmik z gry Diablo trzy. Jesteśmy jak na razie w menu. I cóż, stworzyłem sobie społeczność o nazwie Siedziba LegioNa. Jeżeli ktoś będzie miał ochotę dołączyć do niej, żeby wspólnie porozmawiać bądź pograć na temat Diablo, to serdecznie zapraszam. Będę, jeżeli będę robił grę z, grę ze znajomymi, to na pewno będę brał osoby głównie z naszej społeczności. Także jeżeli ktoś chce pogadać, pograć, serdecznie zapraszam, siedziba LegioNa. Wysyłajcie zaproszenia. Także dzięki bardzo za obejrzenie, trzymajcie się, do następnego razu.